Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. W dzisiejszym odcinku będzie Fort Boyard. Fort Boyard, yy, mianowicie omówię jedno z zadań Fort Boyard, które mm, w tym programie były używane w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwanaście i e, było również używane w polskiej wersji, a nazywa się kołowrót. Kołowrót, czyli mamy tutaj obrotową podłogę, obrotowe y, przeszkody, które y, obracają się na takim drągu i mamy zawodnika, który musi dostać się do klucza. Jak się dostać? Mianowicie, zawodnik, który wchodzi do tej komnaty, w określonym czasie ma za zadanie wejść do tej komory, unikać tych przeszkód, ponadto dostać się do klucza, który jest za szybą, yy, która jest przytwierdzona do ściany sześcioma yy, wkrętami. Żeby usunu-, yy, dostać się do klucza, zawodnik musi usunąć te wkręty, następnie usunąć szybkę i klucz jest jego. Jeśli zmieści się w czasie, musi się zmieścić w czasie, żeby misja była wypełniona do końca. Eee, to zadanie, jak już mówiłem, było w pie-, przez piętnaście sezonów w tym, e, teleturnieju. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwanaście usunięto, e, je, e, a komnatę, e, zos-, e, zajęła, e, zajęło inne zadanie, które nazywa się Biblioteka, które powróciło po dłuższej przerwie. No i to wszystkie informacje na temat kołowrota. Dziękuję Wam za uwagę. Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę. Do zobaczenia!